Cześć, to Weronika, a dzisiaj Królestwo Miedzi autorstwa S A Chakraborty. Tak, to ta książka o pustyni, w której pustynia przestała grać jakąkolwiek rolę gdzieś w połowie pierwszej części oraz o dżinach, chociaż to jest i tak spore niedomówienie, ponieważ oprócz dżinów mamy również diłów. I chociaż mówiłam przy okazji recenzji poprzedniej części, że te pustynno-dżinowe klimaty, no to nie moje klimaty, to tak mnie zauroczyła ta pierwsza część, że no zebraliśmy się tutaj, żeby zrecenzować drugą. Chociaż i tak jestem pod sporym wrażeniem, że przeczytałam coś spoza mojego comfort zone'u. No bo zazwyczaj nie wychodzę poza te książki, które wiem, że mi się spodobają. No bo umówmy się, ja już tyle lat czytam, że trochę już nie mam okazji na poeksperymentowanie z tymi gatunkami, no bo tak, no bo leci fantastyka, lecą thrillery, leci literatura piękna i lecą księżniczki. Więc sama się trochę zdziwiłam, że sięgnęłam akurat po tę serię. No ale jak się okazało, jak najbardziej było warto. A od wydarzeń z pierwszej części minęło jakieś pięć lat, a ponieważ nasi główni bohaterowie trochę rozbiegli się po świecie, no opowiem Wam historię każdego z nich osobno. Więc Nari, zgodnie z umową yy, wyszła za Muntazira, następcę tronu Dewabadu. No oboje nie są za bardzo zachwyceni z tej opcji, no ale też oboje nie mają za bardzo co do gadania. No i jakoś muszą z tym żyć. Chociaż bardzo polubiłam tego jej męża. Co prawda na męża się w ogóle nie nadaje, ale nie zmienia faktu, że bardzo go lubię. Nari coraz lepiej sobie radzi jako Banunaida, czyli uzdrowicielka. No, jakoś ciągnie w tym pałacu, mimo że ten pałac to się stał dla niej taką złotą klatką, z której yy, za bardzo nie może wyjść. A jak już wychodzi, to pod czyjąś opieką i pod czyimś czujnym okiem, ale przynajmniej coraz rzadziej myśli o śmierci Dary. Ali natomiast został wygnany. Po części dlatego, że yy, stwarza potencjalne zagrożenie dla królestwa, po części dlatego, że został opętany przez Maridę, takiego wodnego stwora jak coś. Yy, no ale ogólnie zdaniem jego ojca im dalej Ali jest od Dewabadu, tym lepiej. A sam zaszywa się w jakiejś dziurze i dzięki swoim pewnym nowym umiejętnościom jest Tam bardzo popularny i rozchwytywany. I tylko czasami ktoś go próbuje zabić, także jest luz. No ale pewien dziwny zbieg okoliczności sprawia, że no Ali musi wrócić do domu po tych pięciu latach. No i Dara, mimo że myśleliśmy, że on nie żyje, to został wskrzeszony przez matkę Nari, a co więcej, zyskał on jakieś, znaczy ja wiem jakie, ale wam nie powiem, zyskał on nowe umiejętności, które lata temu zostały wszystkim Diłom odebrane przez cesarza Sulejmana. O całym cesarzu Sulejmanie i o tym, co on zrobił, to można nagrać osobny odcinek, więc no nie będę się tutaj do tego zabierać, ale dzięki temu zgrabnie was przekierowywuję, żebyście tak zerknęli na tę serię. Poza tym matka Nari y, planuje atak na Diwabad, y, żeby odzyskać tron, który kiedyś należał do rodu, z którego wywodzi się ona i Nari. No i właśnie do tego potrzebuje Dary i jego nowych umiejętności. Tymczasem w samym Diwabadzie dzieje się źle. Szczególnie dzieje się źle dla szafitów, którzy, przypominam, są pół dżinami, pół ludźmi. Mają oni jeszcze mniej praw niż mieli wcześniej i w ogóle obwiniani są o całe zło w mieście. A Alego, ich prywatnej matki Teresy, akurat nie ma na miejscu, więc tak jakby trochę nie ma im kto pomóc. I przepraszam, że tak to ironizuję, ale z zasady nie ufam zbyt pomocnym osobom, bo już się na takich przejechałam. Niesamowicie się wkręciłam w fabułę tej części. Ja wiem, że pewnie popełniam swojego rodzaju błąd, ale ja już tyle czytam, że ja nie jestem w stanie tak bardzo się wkręcić w fabułę każdej książki, którą czytam, a w fabułę tego się bardzo, bardzo wkręciłam. Już tak uwielbiam tych bohaterów, że po prostu nie mogłam się oderwać od ich losów. No, może wyjątkiem akurat tutaj był Dara. On mnie tutaj naprawdę wkurzył i mnie po prostu coś w nim nie gra. Poza tym nie było przy nim Nari, przez co kompletnie mnie nie obchodziło, co się u niego dzieje. I nawet bardzo chętnie pominęłabym rozdział z jego perspektywy, no ale wiecie, ciągłość fabuły i tak dalej. Ale poza tym cała reszta jest wprost niesamowita. To jest taki świat, na podstawie którego chciałabym bardzo obejrzeć serial. Sam klimat trochę się różni od tego, co dostaliśmy w pierwszej części, jednak osobiście nie mogę się zdecydować, Który z nich do mnie bardziej przemówił, więc uznajmy to, że oba po prostu doskonale oddają charakter tej serii. No i ten cliffhanger na końcu, który sprawił, że nie mogę się wprost doczekać kolejnej części. Tak więc, kochane wydawnictwo, czekamy na finał tej serii. No i co? Tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!